Witajcie kochani! Obiecałam Wam filmiki z open boxów, paczek, które zamówiłam na przedsprzedaży w różnych sklepach internetowych, na Allegro. Przyjechała przedwczoraj pierwsza z paczek. Wczoraj pozwoliłam sobie ją wcześniej otworzyć, żeby zobaczyć, co się w tej paczce dzieje, co się w niej znajduje. I widzę, że zamówienie zostało podzielone na części. Z jakiego sklepu zamówiłam te rzeczy, podlinkuję Wam wszystko na dole strony. Więc pozwolicie, że teraz odsunę sobie na bok ten karton, będziemy przeglądać, co się w nim znajduje, poopowiadam Wam trochę o tych kwiatach i będziemy sobie urządzali krótką pogawędkę. Pierwsza rzecz, którą zamówiłam, to jest floks w czerwonej odmianie. De facto zauważyłam, że zaczęły się te rośliny powoli opuszczać, w związku z czym ze względu na temperaturę, która w chwili obecnej u nas jest, teraz jest minus 4 stopnie, w nocy temperatury spadają do minus 10, minus 12. Nie będę mogła tych roślin wsadzić do gruntu, ponieważ na pewno nie były one hartowane. Jeżeli taką młodą sadzoneczkę, w której, jak widać, zaczęły się już opuszczać pierwsze pędy, wsadziłabym do gruntu, pomimo tego, że zostałaby ona osłonięta, niestety taka sadzonka po prostu zmarznie. Co prawda ona pewnie odbiłaby od korzenia, który będzie umieszczony w ziemi, ale nie chcę tej sadzonki narażać na niepotrzebne warunki atmosferyczne, które są dla niej niekorzystne. W związku z czym wszystkie te sadzonki będę umieszczała w donicach, wyniosę je do chłodnego pomieszczenia, tam gdzie znajdują się moje dalie i będą tam czekały na bardziej sprzyjającą pogodę. Wówczas wysadzę je na miejsca stałe. Mam dwie rabaty kwiatowe do zagospodarowania. Część kwiatów, jak widzieliście na poprzednim filmiku, a jeśli nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia, wysiewałam. Wczoraj przy natłoku prac wysiałam kolejne rzeczy, o których Wam też opowiadałam, także wszystkie paletki stoją, czekamy na wschody i będziemy powoli brać się do roboty. Floks jest rośliną stosunkowo wysoką, ponieważ ma 75 cm wysokości. Rozstaw, w jakim powinniśmy go sadzić, to około 30-40 cm. Ta roślina bardzo fajnie się rozrasta, także z jednej, dwóch takich sadzoneczek w następnym roku będziemy mieć dużo więcej. Możemy pozyskiwać sadzonki poprzez podział tego korzenia. Sadzimy ją niegłęboko, na odległości około 3 cm, a kwiatami tej rośliny cieszymy się od lipca do października, czasem troszeczkę wcześniej, w zależności jak po prostu pojawią się u nas przymrozki. Z racji, że my mieszkamy pod górami, nasza pogoda jest troszkę nieobliczalna, więc musimy obserwować po prostu aurę.
Jest to roślina bardzo prosta w uprawie. Ona wymaga gleby żyznej, oczywiście przepuszczalnej, odpowiedniego dostępu do wody, składników mineralnych, czyli delikatnie ją można nawozić. My nawozimy nasze wszystkie rośliny obornikiem bydlęcym. W okresie wiosny stosujemy granulowany, natomiast na jesień jest to obornik naturalny ze słomą, dlatego zostawiamy go, aby przekompostował do wiosny. Nie używamy obornika świeżego na wiosnę, ponieważ jest on zbyt ostry, on się nie zdąży przekompostować, w związku z czym nasze rośliny po prostu spaliłyby się od nadmiaru jego intensywności. Bardzo fajnie floksy działają jako wypełniacze wolnych przestrzeni. Ze względu na to, że one posiadają naprawdę szeroką gamę kolorystyczną. Najbardziej popularny w ogrodach jest floks różowy. Są floksy czerwone, są fioletowe, są zielone, są białe. Możemy stworzyć naprawdę niepowtarzalne kompozycje albo w konkretnej tonacji kolorystycznej, albo w multikolorze, ponieważ ta roślina zapewnia nam naprawdę szeroką gamę kolorów. Floksy nadają się oczywiście na kwiaty cięte. Niektóre odmiany wydzielają bardzo mocny i zniewalający wręcz zapach, który jest bardzo przyjemny. Utrzymuje się w pomieszczeniu, sprawia wrażenie takiej świeżości, delikatny zapach kwiatowy, troszkę nawet porównywalny może do bzu lilaka. Nasze roślinki, które już mamy w ogrodzie, bo mamy tych floksów więcej, bardzo ładnie przezimowały. Widziałam, że wschodzą zresztą w filmiku Spacer po ogrodzie, widać te floksy, że one już się pojawiły. W związku z czym postanowiliśmy dokupić kolor, którego jeszcze nie mamy. Kolejnym naszym, jednym z ulubionych oczywiście kwiatów jest malwa. Tych malw zamówiłam kilka kolorów. Jak widzicie, jest żółta, jest czarna. Już szukam następnych. O, widzę następny floks. Czerwona, w takim ładnym kolorze, pełna, różowa i bodajże jeszcze jeden kolor powinien być. Tylko teraz zastanawiam się, który, bo jednak tego troszkę przyjechało. Kolejna czerwona. My nie staramy się naszego ogrodu utrzymywać w jednej tonacji. Staramy się, żeby te kolory były przeróżne. Są rabaty tematyczne, które naprawdę utrzymujemy w jednej kolorystyce, powiedzmy w różu, w bieli i w kolorze kremowym. Ale mamy też takie rabaty, które są multikolorowe. Lubimy kwiaty, które kojarzą się nam z ogrodami naszych babci, czyli dalie, malwy, łubiny, piwonie, orliki. Takie kwiaty, które zawsze u babci były i gdzieś się nam z tym kojarzą. Chcielibyśmy takie ogrody właśnie odwzorować. Malwy zamówiliśmy w 5 kolorach, a widzę, że przyjadą jeszcze kolejne malwy, bo brakuje mi kolorystycznie. Mamy tak, 4 malwy pełne, I jedną malwę czarną o kwiatach pustych. Z malwą czarną, która niekoniecznie jest lubiana w ogrodach ze względu na swoją kolorystykę, nie każdy chciałby mieć czarne kwiaty, ale należy zwrócić uwagę na jej właściwości lecznicze. Jak zauważyliście pewnie, w sklepach zielarskich można kupić herbatę z czarnej malwy. Herbata z czarnej malwy to nic innego, tylko zebrane płatki właśnie z tego kwiatu, które wysuszymy i takie kwiaty bardzo dobrze wpływają na bóle menstruacyjne, powodują, że one są zniwelowane, menstruacja przebiega łagodniej, także malwa ma jak najbardziej lecznicze właściwości, dlatego u nas kilka sadzonek czarnej malwy się znajdzie, a dodatkowo kupiłam nasiona czarnej malwy, które będziemy wysiewać w okolicach maja, a w przyszłym roku, w okolicach lipca, już ta malwa nam zakwitnie. Z malwą jest o tyle fajna sprawa, że jest to również bylina, czyli nie musimy jej wykopywać na okres zimowy, nie musimy jej okrywać, nie musimy jej kopczykować. Po prostu wsadzamy w miejsce, które jest odpowiednio zasobne w składniki mineralne, jest słoneczne, nie musi być osłonięte od wiatru, ponieważ malwa jest naprawdę odporną rośliną. Z minusów jest bardzo wysoka, potrafi mieć nawet 2,5 metra wysokości, także trzeba wziąć to pod uwagę, że ona na przykład ładnie będzie się komponowała ze słonecznikiem jadalnym albo na przykład z trawami typu pampasowa, która dorasta do 2 metrów. U nas malwy będą posadzone wzdłuż płotu, żeby stworzyć tak jakby taki las malw. Dodatkowo będą przy wiacie, aby osłonić nas odrobinę od wiatru. Malwa zaczyna nam kwitnąć w okolicach czerwca i kwitnie aż do października, czyli również bardzo długo, ale sadzimy ją dość głęboko, bo nawet 10-15 cm. Jak widać po naszej malwie, one wszystkie zaczęły się opuszczać, więc będziemy je ratować. Prawdopodobnie w dniu jutrzejszym będziemy je sadzić. Nie zostawiamy je w takich woreczkach. Pomimo że te woreczki posiadają dziurki, przez które ta roślina oddycha, widać, że ziemia, w której się znajdują, już jest dość sucha. Roślina wytworzyła łodygi, zaczyna wytwarzać liście, w związku z czym nie możemy jej zostawić w takim woreczku, aby się zaparzyła, tylko będziemy je przesadzać do doniczek. Doniczka nie musi być jakoś bardzo duża, bo czuć ewidentnie pod palcem, że ta karpa jest zdrowa, jest twarda, ale nie będzie potrzebowała jakiejś olbrzymiej ilości miejsca. Malwy możecie mieć zarówno jednoroczne, które również wysiewaliśmy na jednym z filmików, moja córka wysiewała, i możemy mieć malwy właśnie wieloletnie w formie bylin, tak jak te, które zamówiliśmy. Zamówiliśmy sobie również białego floksa. Te roślinki zostawię na boczek, bo to na później. Kolejne odmiany. Zamówiliśmy pomarańczowego floksa.
Widzę, że orliki też dojechały. Floks niebieski. Od razu Wam mówię, on nie jest niebieski. On jest taki leciutko fioletowy, może wpadający delikatnie w błękit, ale raczej mówienie, że to jest floks niebieski, jest dalece odbiegające od prawdy. Dość fajna odmiana floksa, mianowicie jasny róż z ciemnym różem w środku. To są wszystkie te odmiany floksów wysokich. Mam też floksy płożące, ale to na skalniaku w jednym miejscu. Dostałam od mojej mamy. Bardzo ładnie się przyjął. One znowu tworzą takie bardzo fajne dywany. Jeżeli chodzi o roślinę okrywową, którą chcecie faktycznie uzupełnić na przykład swój skalniaczek, to przyda się on idealnie. My pod tym floksem mamy wsadzone tulipany, narcyzę, hiacynty, które w tym okresie zaczynają wybijać już powoli spod ziemi, będą one kwitły, a kiedy przestaną kwitnąć, zacznie kwitnąć nasz floks płożący. I ostatni kolor floksa, taki już typowo ceglany, pomarańczowy. Wszystkie odmiany są tak samo wysokie jak i poprzedni. Minus floksa jest taki, że te odmiany akurat, czyli widać, że to jest inny producent, kwitną od lipca do sierpnia i mają około metra wysokości. Więc myślę, że z tych kwiatów stworzymy bardzo ładną kompozycję. Zamówiliśmy również orliki. Orliki mamy w odmianie ciemnego fioletu, taki kolor wpadający w oberżynę, czerwony, kolejny taki ciemny, ale jeszcze bardziej ciemniejszy niż ten poniżej, też ciemny fiolet, również pełny. Takie samosiejki, które mamy na ogrodzie, to są floksy, to są orliki akurat o pustych kwiatach, takie pojedyncze listki mają, ale również są bardzo dekoracyjne. I ostatni jest właśnie orlik o kwiatach różowych pełnych. Jak widać, sadzimy go również na przełomie kwietnia-maja. Temperatura musi być na tyle stabilna, abyśmy faktycznie nie narażali tych sadzonek na to, aby mróz gdzieś uszkodził nasze wschody. Jak widać, ta sadzonka bardzo wzeszła. Także ona też pójdzie do sadzenia. Wydaje mi się, że każda z tych roślin pójdzie do sadzenia. Sadzimy ją na głębokości około 5 cm, kwitnie od maja do lipca. Więc jak widać, skoro ta kwitnie od maja do lipca, to później od lipca do sierpnia będzie idealnie kwitł u nas floks, który będzie razem z orlikiem na jednej rabacie, a w międzyczasie będą kwitły malwy, które będą podtrzymywały cały czas ten okres kwitnienia na rabacie, aby ona nie była pusta.
Orliki rosną na około 60 cm. Wytwarzają one kwiatostany i później z tych kwiatostanów, jeżeli zostawimy je, możemy pozyskać nasiona i wysiać sobie je, żeby w przyszłym roku już mieć sadzonki swoje, a nie kupne. My kupiliśmy co prawda te rośliny na przedsprzedaży, także były one dużo, dużo tańsze. Jednak no wiadomo, korzystniej wyjdzie wysiewanie takich roślin, jeżeli jesteśmy w stanie zapewnić im odpowiednie warunki. I roślina, która ewidentnie kojarzy mi się z ogrodami naszych babć, czyli łubin. Łubinów widzę, że przysłano tylko część. Mamy czerwony, fioletowy, biały i żółty. Chyba najbardziej z tych wszystkich podoba mi się osobiście ten czerwony. Łubin również sadzimy w kwietniu, jest również byliną w odległości około 40 cm. Minus łubinu jest taki, że kwitnie on tylko od czerwca do lipca, ale wytwarza właśnie takie przepiękne kolby, z których również później po przekwitnięciu możemy zbierać nasiona. Jest to roślina, która potrzebuje naprawdę dużo miejsca. Rozrasta się bardzo dobrze, zimuje bardzo dobrze, nie wymaga okrywowania, nie wymaga okopczykowania. Także z tą rośliną możemy sobie bez problemu poradzić. Zresztą wszystkie, które zamówiliśmy, to nie są rośliny, które są wymagające w jakiś sposób, które wymagałyby od nas stworzenia jakichś szczególnych warunków, bądź też jakichś naszych szczególnych umiejętności. Jak widać, biały łubin tutaj zaszalał dość grubo, więc na pewno jutro się za to bierzemy. Motywacja jest, bo szkoda stracić takie piękne sadzonki. I ostatnią rośliną, którą zamówiłam, jest Tricitis. Tricitis, fajna roślinka, fioletowa, jak widać w takie ciapeczki. Również do sadzenia oczywiście w kwietniu, również bylina, plus kwitnie dopiero od lipca, a kończy kwitnienie wraz z pierwszymi przymrozkami. Wysoka, bo 70 cm, więc skomponujemy ją z naszymi floksami. Tego zamówiłam dwie paczuszki, przyjechała jedna, więc pewnie jeszcze dojdzie w kolejnej paczuszce. Ładna roślinka, ponieważ wytwarza ona takie naprawdę ładne kwiatostany, bardzo ozdobne, fioletowe, na przykład zestawiamy sobie z białym floksem, do tego biały bądź fioletowy łubin i możemy zrobić sobie taką tematyczną rabatę, z przodu na przykład sadząc lawendę, czyli utrzymujemy rabatę w kolorze biało-fioletowym. Polecam naprawdę gorąco. Też się oczywiście opuszcza.
I co jeszcze nam przyjechało? Część cebulek, cebulki akurat, szalotki. Pozwoliłam sobie je sprawdzić. Wszystkie są twarde, wszystkie są jędrne, nie posiadają żadnych uszkodzeń. Będziemy je wysypywać, zostawimy je w ciepłym miejscu, ponieważ u nas ziemia jest w chwili obecnej zmarznięta całkowicie. Dojedzie jeszcze do nas cebula czosnkowa biała, dojedzie zwykła dymka żółta i dojedzie również czerwona dymka. Cebulę szalotkę wysiewaliśmy również na jednym z filmików, także jeżeli nie obejrzeliście, to zachęcam Was do tego, abyście wrócili. A ostatnia nasza wycieczka do sklepu skończyła się oczywiście zakupami czego? Cebul. Kupiliśmy sobie takie dwie paczuszki. To jest miks cebul i bodajże to kosztowało 7 zł, jakieś grosze totalne. Znajduje się w takim opakowaniu dalia, tritelella, liatris i gradiola. Gradiola wpisana jako gradiola, dla mnie to jest mieczyk abisyński, czyli roślina, którą będziemy musieli na pewno na jesień wyciągnąć, tak samo dalię. To są rośliny, które nie zimują w gruncie. Niska temperatura spowoduje, że ich cebule karpy będą uszkodzone, w związku z czym ta woda, która się w nich nagromadziła, zacznie zamarzać, cebula zostanie uszkodzona i taka roślina nadaje się do wyrzucenia. Są tu rośliny od 45 do 75 cm. Okresy kwitnienia są od lipca aż do pierwszych przymrozków. Na razie się też wstrzymujemy z wkopywaniem tych roślin, z tego względu, że nadal te mrozy się utrzymują. W takiej paczce mamy 50 sztuk nasion cebul, karp. Także powiem Wam, cena naprawdę atrakcyjna. Otworzyłam jedną paczkę, wszystko jest w środku zdrowiutkie, ładne, jędrne, nie posiada żadnych oznak pleśni. Także te rośliny, skoro tylko pogoda pozwoli, będą się znajdowały u nas w gruncie. I kupiliśmy również piwonię. Piwonia chyba jedna z najbardziej popularnych roślin w ogrodach naszych babci. Pięknie pachnąca. U nas pierwsza piwonia, jaka się pojawiła, to była piwonia różowa. Te piwonie takie standardowe właśnie, w pięknym takim biskupim kolorze. W zeszłym roku u nas zawitała piwonia w kolorze pomarańczowym, która pod wpływem wybarwiania się i przekwitania zaczyna zmieniać kolor na taki bardziej żółty. No i teraz czas na piwonię czerwoną. Jest to stosunkowo wysoka roślina, 80 cm wysokości, bardzo ładnie się rozrastająca. Kwitnie w przełomie maja do czerwca, czasem do lipca, w zależności jakie mamy temperatury. Ma niesamowicie piękne kwiaty, po których często widać, że biegają mrówki, zanim się te kwiaty rozwiną.
Piwonia ma niesamowity zapach, nadaje się zarówno jako ozdoba do ogrodu, jak i na kwiaty cięte. Jest to jeden z pierwszych kwiatów, które są tak okazałe i pojawiają się w naszych ogrodach, także uważam, że warto akurat tą roślinę również kupić. Jeżeli Wy polecacie jakieś byliny do swoich ogrodów albo jakieś rośliny, kwiaty, które szczególnie Was urzekły, które lubicie, proszę podzielcie się w komentarzach swoimi opiniami, swoim zdaniem, swoimi doświadczeniami. Bardzo chętnie przeczytam, bardzo chętnie coś nowego kupię do ogrodu. Jeżeli hodujecie któryś z tych kwiatów, podzielcie się, który kolor jest Wasz ulubiony, który kwiat skradł Wasze serce i jest dla Was wyjątkowy. U nas dopiero zaczyna się ten sezon, czekamy cały czas na poprawę pogody. Jeżeli tylko temperatura i aura pozwoli, zabieram Was ze sobą do ogrodu. Będziemy wszystko sadzić, będziemy zajmować się tymi roślinami. Mamy wszystko wypielone, także tylko teraz życzyć sobie dodatnich temperatur, słoneczka, żebyśmy mogli zacząć działać. Jeżeli chcecie, jutro mogę Wam nakręcić film, jak sadzimy te wszystkie byliny. Pokażę Wam, jak one wyglądają wewnątrz woreczków, bo jednak w tej ziemi to takie troszkę przysypane i niekoniecznie wszystko dokładnie widać, ale obejrzymy je z bliska. Także zachęcam Was do subskrybowania, do obejrzenia poprzednich filmików, do wciśnięcia dzwoneczka, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco, bo coraz więcej się dzieje u nas w ogrodzie i w domu. Gorąco Was pozdrawiam i życzę udanego sezonu. Pa, pa!